Cześć, witajcie, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. W tym materiale pokażę wam odtwarzacz muzyczny dostarczany wraz z MIUI. Ten materiał na pewno będzie krótki, bo ten player jest dosyć prosty. Więc to jest po prostu zwykły odtwarzacz muzyki, ale ma jedną fajną funkcję, taką niespodziewaną. Więc otwieramy sobie go, żeby nie przedłużać, i jedziemy z koksem. Sprawdzimy tylko, czym się nagrywa pulpit. Tak, ok, w porządku jest i mamy ten player. I mamy dwie zakładki. Moja muzyka i oglądaj. Zaczniemy od mojej muzyki. Co my tutaj mamy? Mamy muzykę grupowaną normalnie na katalogi. Do góry mamy ostatnio, czyli ostatnio odtwarzane pliki, dodane do ulubionych i listy odtwarzania, które sobie potworzyć możemy, nie? Bo tworzyć plik z listy możesz w każdym playerze muzyki. To jest oczywiste. Więc teraz sobie znajdziemy tylko za pomocą wyszukiwarki jakiś utwór, który mogę odtworzyć. O, i jak wygląda odtwarzanie. Tu mamy oczywiście wyniki wyszukiwania i filtrowanie na wszystkie utwory i na albumy. Tak, z każdym utworem możesz sobie... Zobaczcie, jaki jest głośny ten telefon. No, ja nie wiem, to nawet nie głośniejszy niż mój S20. To jest Redmi Note 8T, jakby ktoś nie wiedział. Podczas odtwarzania muzyki przez ten odtwarzacz muzyczny mamy tak. Wielki obraz albumu na środku, ikonkę dodawania do ulubionych, sobie dodamy jeden utwór, żeby potem wam pokazać, gdzie te ulubione są, a zresztą może już widzieliście, nie? Tam moja muzyka i tam do góry ikonka serduszka, to są ulubione pliki. Dalej mamy bardzo fajna, i to jest właśnie ta funkcja, o której właśnie chciałem wspomnieć, mianowicie wycinanie z utworów dzwonka. I możesz sobie zrobić z danego utworu dzwonek, tylko przyciszę telefon, żeby nie było za głośno. I możesz za pomocą tej osi czasu sobie przesunąć, nie?
Dobra, załóżmy, że tyle. No to teraz końcowy czas ścinasz do tego momentu, nie? O, to tak trochę nie trafiłem dobrze, ale no to jest akurat tylko przykład. Klikasz teraz ustaw jako dzwonek, potem czekasz chwilkę, bo to musi zostać przetworzone odpowiednio. Chwileczkę jest napisane, trzeba poczekać, bo ten plik jest przetwarzany w odpowiedni sposób. O, i się udało, nie? I mamy już ustawione to jako dzwonek w ustawieniach systemu. Proszę bardzo, wejdźmy w ustawienia dźwięku. Dzwonek, proszę bardzo, out temp, czy też pardon, tak? Out temp. To są wszystkie. Coś nie wyszło dobrze chyba. No już polecam sprawdzić, bo widocznie ta funkcja w przypadku mojego tego urządzenia nie działa jak powinna. Bo to jest, zależy tak, że może tak być też w mojej Mi, że na jednym urządzeniu na przykład z serii Mi tej flagowej działać dobrze będzie, a na serii Redmi tej średniopółkowej może działać słabiej, nie? Więc to już polecam się pobawić. To jest tylko prezentacja aplikacji. Możemy włączyć sobie podczas odtwarzania zegar odtwarzania, czyli automatyczne wyłączenie. To się przydać może tobie, jak na przykład słuchasz muzyki przed snem, żeby ci nie grała całą noc. Nie? To ustawiasz sobie na przykład 20 minut, ruchom i potem po tych 20 minutach zostanie muzyka wyłączona. Dobra? Zatrzymaj. I ta czwarta ikonka od lewej to jest udostępnianie pliku. W taki sposób, to jest jak Android ma udostępnianie, nie? No, więc to tak wygląda ekran odtwarzacza. Jeśli chodzi o ekran, to moja muzyka, to ja jeszcze tutaj wam pokażę, że możesz sobie odtwarzanie losowe uruchomić.
Tak. Tu masz do góry po prawej stronie takie cztery kwadraciki. To sobie tu możesz ustawić jeszcze sposób pokazywania muzyki. W jaki sposób mają być sortowana. Według utworu to wtedy masz wszystkie utwory tak luzem pokazane. Tego osobiście nie lubię, ale każdy ma inny gust. Dalej tutaj możesz sobie, jak taki widok masz uruchomiony, to sobie możesz wybrać sortowanie. A nie, wybrać kilka elementów można tą pierwszą ikonką. I sobie tutaj możesz właśnie dodać do kolejki. Bądź do ulubionych. Nie, do kolejki. Bądź otwórz później, czyli po prostu kolejka. Druga ikonka to jest dodawanie nowej playlisty. Tu sobie właśnie stworzymy, klikamy nowa i tu sobie możesz dodać nazwę, wprowadzić. Na przykład test. Klikamy OK. I zostały te utwory dodane do playlisty. Później za chwilę wam powiem, przypomnę, gdzie te playlisty są. Trzecia ikonka to jest usuwanie z pamięci telefonu. I czwarta ikonka to jest udostępnianie. Sposób taki androidowy. To możesz kliknąć ulubione, to wtedy dodane zostaną do ulubionych. Tak. I udostępnij, to po prostu takie udostępnienie pliku. To przez mechanizm androidowy. Co jeszcze? Ciekawego. Te listy odtwarzania gdzie są, nie? Bo się może ktoś zastanawia. Do góry, jak wejdziesz sobie na zakładkę Moja Muzyka, to tutaj masz ikonkę właśnie serduszka. O, przepraszam, FB się odzywa. To są serduszko, to jest właśnie ulubione, zakładka z ulubionymi. Tu sobie możesz dodawać utwory właśnie do ulubionych. Dodaliśmy tą elektronomię i te trzy, co zaznaczyłem w tym widoku utworów, nie? I tu masz listę odtwarzania, czyli sobie właśnie stworzyliśmy ten test, nie? To jest album chyba z Britney Spears. O ile dobrze, nie? O ile nie mylę okładek. Nie, dobrze mówię. Britney Spears. Ale wracając jeszcze do tych widoków. Tutaj masz jeszcze możliwość sobie sortowania według utworu, daty dodania, nazwy i liczby odtworzeń.
Czyli częstotliwości odtwarzania. I jeszcze tu mamy tę ikonkę kwadracików, to już o tym wspominałem, o tych widokach, nie? Ale ja wam pokażę, jak wyglądają. Czyli widok wykonawcy, możesz sobie sortować według wykonawcy, ale pamiętaj o tym, że te dane muszą być zapisane w plikach, w tak zwanych tagach i albumu, czyli po prostu sortowanie według płyt. Oraz to, co ja lubię osobiście najbardziej, czyli sortowanie według folderów, czyli po prostu według katalogów, które masz wgrane na pamięć urządzenia, czy na kartę SD, nie? Szkoda, że tu nie możesz włączyć hierarchii, bo są po prostu foldery luzem. Nie? Tu masz pamięć i po prostu możesz sortować, przeglądać katalogi, ale nie w postaci hierarchicznej, tylko tak luzem. No. Czyli jak masz na przykład folder o nazwie muzyka, podfolder MP3 i podfolder jeszcze jeden elektro na przykład, to elektro będziesz miał na samym wierzchu. No i dopiero tam utwory właśnie tym elektro, nie? Mam nadzieję, że czaisz. Więc nie będę przyciągał. Co jeszcze chciałbym wam pokazać? Ustawienia i menu po lewej stronie. Tu masz logo konta, czyli to możesz sobie wejść na konto Xiaomi, które według mnie jest niepotrzebne, bo on przynajmniej w moim przypadku nic nie zmienia, chyba że można odtwarzać z chmury czy muzykę. Szczerze wam mogę dla was to sprawdzić, bo mam komputer włączony. To odtworzymy chmurę. Ja zrobię to wam poza anteną, wgram jakieś pliki, nie? I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także widzimy się za chwilkę. Jestem z powrotem, wgrałem jakiś plik, jeden tylko, do chmury i zobaczymy, czy tutaj czasem się nie pojawi Mi Drive, nie? Czy jakaś opcja przeglądania chmury się czasem nie pojawiła. No, Facebook się odzywa. Nie, ja bynajmniej nie widzę, nie? Więc nie przeciągamy, tylko jedziemy dalej. Bynajmniej może w przyszłości się pojawi taka opcja czego odtwarzania bezpośrednio z chmury. Bo to konto i to logo to według mnie one tu jest zbędne. Bo to możesz sobie wejść na ustawienia konta i ustawienia właśnie tego playera. I co my tu mamy? Ustawienia zaawansowanych. To możesz sobie włączyć uśpienie, czyli automatyczne wyłączenie się muzyki po określonym czasie. Tu.
Zestaw słuchawkowy i efekty dźwiękowe. Tu sobie możesz skonfigurować, dostosuj dźwięk do słuchawek, ale to działa wyłącznie ze słuchawkami Xiaomiego. Bo spróbowałem włączyć na... Bo Bluetooth też to podobno działa, się dowiedziałem z internetu. Ale sparowałem to z moimi Altosami, z Amplitunerem, ten telefon i te efekty nie działają. Ale tam możesz wybrać sobie model słuchawek i tam sobie tak skorygować. To musiałbym włączyć Bluetooth, żeby wam to pokazać. O, widzicie? Teraz odtworzę wam i proszę bardzo, macie możliwość wyboru słuchawek i equalizer. Podobnie możesz tutaj sobie wybrać efekt, tonację dźwięku ustalić oraz tutaj bawić się suwakami. Ale w moim przypadku coś to nie chce działać, więc prawdopodobnie nie działa to ze wszystkimi urządzeniami. Tylko z urządzeniami od firmy Xiaomi albo z tymi podłączanymi na jacka. Ale już tego nie byłem w stanie sprawdzić, bo po pierwsze nie mam słuchawek za bardzo pod ręką na jacka. Mam te moje soniacze, ale nie wiem, gdzie one są. A po drugie słuchawek od Xiaomi nie posiadam, więc się nie wypowiem. Wyłączyłem Bluetooth. Z góry przepraszam, jeżeli nie słyszeliście mnie przez jakiś czas, albo były jakieś takie przerwy, ale włączyłem Bluetooth, dlatego się tak działo. Dalej możemy funkcję przycisków skonfigurować, czyli co ma się dziać po naciskaniu przycisków na słuchawkach, sterowanie poziomem głośności albo sterowaniem odtwarzaniem muzyki. Przyciski możesz sobie przypisać, ale to musi być właśnie urządzenie, które obsługuje A2DP, czyli właśnie protokół Bluetooth, który pozwala na sterowanie zdalne odtwarzaniem A2DP albo AVRCP, ja jakoś to się nazywało. Taki protokół, który pozwala na sterowanie muzyką. Dalej możemy według rozmiaru, czyli filtrować, włączyć filtrowanie. Ukryj pliki mniejsze niż, możesz sobie tutaj zdefiniować, jakie mają być ukryte. I jeszcze według czasu trwania, możesz ukryć krótsze niż określony czas, nie? Według folderu, katalogi z muzyką, możesz tutaj ustawić, jakie ma skanować player i liczyć foldery z plikami MP4.
Gdyż za chwilę wam przejdziemy do super bomb, naprawdę bomba z tej funkcji, tak jakiej, która się nazywa oglądaj, ale do tego przejdziemy za chwilę. I to sobie możesz dodać pliki MP4 z teledyskami. A dlaczego teledyskami? Bo ten player obsługuje format MP4. Ale czy jest sens, skoro jest osobny odtwarzacz Mi Video do tego przeznaczony, to takie trochę według mnie wciskanie funkcji niepotrzebne. Taka jest moja opinia. To jest do muzyki, to w takim razie obsługuje tylko muzykę. Tak to powinno wyglądać. A nie niepotrzebne mu funkcje wciskane. Warunki użytkowania, cofnięcie zgody, tu możesz cofnąć zgodę na tutaj wycofujesz swoją zgodę na politykę prywatności. Mi muzyki. Przestaniemy gromadzić Twoje dane osobowe. To jak chcesz, to możesz sobie to wycofać, żeby nie gromadzili. Ja osobiście to sobie zrobię, bo jest mi to niepotrzebne. Więc o, unieważnienie autoryzacji i spokój. I włączamy player jeszcze raz. O, i jest, chyba że mnie wylogowało z konta. Nie, jestem zalogowany. Dobrze jest. Tylko wycofało zbieranie informacji na temat tego, nie? Zbierania danych. Dalej mamy w ustawieniach, co mamy. Co, czekajcie, bo coś włączyłem. Ale się reklamy pojawiły teraz. A, no tak, to widocznie musi to być włączone, słuchajcie. Nie, nie pokazuj reklam. Pokaż rekomendacje online do uruchomienia. Do tego online właśnie teraz przejdziemy. To jest możliwość oglądania teledysków. Skąd? Z YouTube'a. No, ten player <laughs> naprawdę to mnie naprawdę zaskoczyło, żeby odtwarzacz muzyczny typowo obsługiwał YouTube. <laughs> To mnie naprawdę zaskoczyło. I teraz przejdziemy do tego. I zawartość usługi online, no to musi to być aktywne, te dwie ostatnie opcje muszą być włączone, żeby ten YouTube działał. Ale jeżeli nie chcesz tego używać, to te dwie opcje wyłącz, to będziesz miał tylko obsługę muzyki lokalnej, nie? MP3.
I teraz właśnie jeszcze tutaj mamy politykę prywatności, tryb ciemny, możesz aktywować umowę użytkownika i wersję aplikacji wyświetlić i aktualizować automatycznie, sprawdzić, czy nie ma nowszej wersji do pobrania. Dobra, to teraz właśnie przejdziemy do tej zakładki oglądaj, tylko wam pokażę i udowodnię, że działa to tak, jakbyś YouTube oglądał. Wejdziemy, wyszukamy tutaj na wyszukiwarce mój kanał. Tylko że tutaj, szczerze wam powiem, nie widziałem opcji subskrybowania, nie? Oglądania subskrypcji. Czyli... O, no macie mój film, proszę bardzo. Podgłoszę tam trochę telefon.
Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was.
Działa. No proszę bardzo, macie film, macie opis, tytuł i podobne filmy, nie? Także to bardziej się nadaje do oglądania teledysków, aniżeli do oglądania typowo filmów, bo to takie trochę... Tak, to do tego to jest zostało stworzone, nie? No. Sobie przejdziecie do tej zakładki, to macie tutaj na czasie i na nowe teledyski, najnowsze, nie? I listy przebojów jeszcze są. No i na tym będziemy kończyć, moi drodzy mili. Nie będę już przedłużał tego materiału. Już będę się z wami żegnał. Piszcie, czy korzystacie z tego Mi Playera. Ten film zostanie opublikowany prawdopodobnie, ja go nagrywam 26 kwietnia, ale zostanie prawdopodobnie opublikowany kilka dni później, bo jeszcze mam inne rzeczy do zrobienia. Zostawię tylko wiadomość. Zobaczymy, czy ja się wyrobię, nie? Także do zobaczenia. Cześć.